Cześć, witam wszystkich. Oto jestem w Stegnie. W 2020 roku drugi raz w Stegnie. Relacja ze Stegny. Śledźcie moje filmiki. Będzie, może wejdę do wody, woda zimna, ale może wejdę pływać. Stegna. Witam Was, jestem w Stegnie na plaży. Cześć. Cześć, na plaży jestem w Stegnie. Drugi dzień w Stegnie na plaży. Serdecznie Was pozdrawiam ze Stegny, z Morza Bałtyckiego. Cześć pani Gosi Dziedzic. Jem właśnie gofry nad morzem. Z owocami, o matko. Dobre gofry z owocami. Serdecznie Was pozdrawiam. Ze Stegny. Zobaczcie, żółty piasek. Żółty piaseczek. Plaża. Morze. Stegna. Niebo w gębie. Coś przepięknego. No, filmuj mnie. Trzeci dzień w Stegnie. Mieliśmy wracać do tawerny, ale przestał deszcz padać i można trochę pochlapać. Idę. Bo to brudna woda.
Alusia, idź bliżej.
Kąpię się w wodzie. Oto w wodzie jestem. Trochę za zimna woda. I jeszcze jaka słona w dodatku.
Iwonka, brawo ty.
Wychodzę. Woda jest nie taka zimna. Wione już.
Patrzę, czy plum nie będzie.
Maciek, spodnie sobie moczy.
Maciek będzie na zdjęciu. <laughs> No, będziesz. <laughs> Razem z Iwonką.
Oto pamiątki ze Stegny. Bransoletka z bursztynem prawdziwym i z muszelkami. Kupiłam sobie to w Stegnie. Bransoletki. Bransoletki kupiłam.